Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Rok, pracuję w Microsoftie i w swojej pracy pomagam firmom tworzyć aplikacje bez angażowania programistów.
Dzień dobry, a ja nazywam się Paweł Wróbel, również pracuję w Microsoftie i pomagam największym klientom Microsoft w Polsce w lepszej komunikacji i współpracy.
W naszej pracy codziennej często zdarza się, że dla jakiegoś zespołu potrzebna jest aplikacja. I bardzo często okazuje się, że stworzenie takiej aplikacji na telefon jest zbyt kosztowne, zbyt czasochłonne i zamiast dostać aplikację od naszego zespołu informatycznego, dostajemy plik Excelowy przesyłany mailem i udajemy, że to jest wygodne w codziennej pracy.
Natomiast Michale, jak wygląda taka edycja pliku na telefonie?
No, nie jest to moja najsilniejsza strona.
No tak, dlatego pokażemy Wam, w jaki sposób rozwiązanie Microsoft PowerApps jest w stanie zaadresować to wyzwanie.
Tak, PowerApps to powiedzmy połączenie slajdów w PowerPoincie, czy połączenie narzędzia do układania wyglądu aplikacji tak prostego w użyciu jak PowerPoint z opisywaniem aplikacji, opisywaniem zachowania aplikacji tak prostym jak formuły w Excelu. Do rozwiązywania przyziemnych problemów biznesowych, takich, które nie zasługują na zatrudnienie specjalistycznego zespołu programistów, możemy wykorzystać PowerApps.
Tak, PowerApps jest to narzędzie, które pozwala w łatwy sposób graficzny zdefiniować aplikację i następnie ją zainstalować u pracowników na telefonach. W naszej firmie mamy więcej pracowników niż miejsc w naszym parkingu podziemnym i potrzebowaliśmy rozwiązania, które pomoże nam dowiedzieć się, czy są wolne miejsca, czy też nie, żebyśmy nie musieli wjeżdżać na takie miejsce parkingowe, szukać, czy to jest jakieś miejsce i następnie wyjeżdżać z parkingu i szukać miejsca gdzie indziej.
Tak, i udało nam się to zrobić w zaledwie kilka godzin przy pomocy aplikacji na telefon.
Zobaczcie w takim razie, jak ta aplikacja wygląda od strony użytkownika. Widzimy tutaj główny ekran mojego iPhone'a i tutaj jest taka niebieska ikonka z literą P, to właśnie jest aplikacja parkingowa. I teraz, kiedy aplikacja się otwiera, dostajemy listę wszystkich miejsc parkingowych, które są przydzielone do naszego zespołu z informacją, czy dane miejsce jest wolne, czy zajęte. Czyli mamy numer miejsca, informację o tym, czyje to miejsce jest domyślnie i kto na nim parkuje. Widzimy, że jest jedno miejsce, które należy do Izy, natomiast jest na razie wolne, więc ja klikając na tą ikonkę zielonego zegarka, jestem w stanie takie miejsce sobie zarezerwować i następnie na nim zaparkuję. W tym momencie aplikacja wysyła do centralnej bazy informację, że miejsce zająłem, a mi wyświetla się ekran z informacją, które mam miejsce. Kiedy już będę wyjeżdżał z firmy, mogę kliknąć guzik zwolnij miejsce. Wtedy inny mój kolega albo koleżanka będzie mogła wjechać na to miejsce i je zająć.
Powiedziałeś, że stworzyłeś tę aplikację w zaledwie kilka godzin, ale jestem bardzo ciekaw, czy możesz ją w równie prosty sposób zmodyfikować i pokazać nam, jak tworzymy nowe funkcje w PowerApps.
Aplikację można modyfikować w bardzo prosty sposób za pomocą graficznego kreatora. To, co widzimy tutaj, to właśnie jest narzędzie do tworzenia takich aplikacji. Narzędzie jest, jak widzicie, oparte o przeglądarkę. Po prostu wystarczy mieć przeglądarkę i uruchomić aplikację w środku. Tutaj aplikacja składa się z kilku ekranów. Ja mam ekran, który wyświetla właśnie te miejsca parkingowe, ekran, który wyświetla mi podsumowanie, ekran służący do czekania na załadowanie danych. I każdy z tych elementów, które widzimy tutaj na ekranie, czyli na przykład informacja o tym, czy są wolne miejsca, informacja o miejscu, możemy dowolnie zmodyfikować, wybierając po prostu element i definiując jego kolor, skąd ma brać dane oraz jak ma się zachować na przykład po kliknięciu.
Dobrze, a czy mógłbyś nam pokazać, w jaki sposób dodać jakąś informację? Powiedzmy, że wczoraj wjeżdżając na miejsce parkingowe, wszystkie były zajęte. Chciałem zobaczyć, czy ktoś przypadkiem w najbliższym czasie nie planuje wyjeżdżać z biura.
Tak, taka modyfikacja będzie dosyć prosta, ponieważ tą informację o tym, do kiedy miejsce jest zajęte, już mamy w systemie, tylko po prostu jej nie wyświetlamy na aplikacji. Wystarczy, że najpierw sobie zrobię trochę miejsca, żeby wyświetlić datę i godzinę, kiedy miejsce będzie zwolnione i następnie wybiorę opcję wstaw etykietę, czyli po prostu pole tekstowe. W tym momencie mam już wstawioną etykietę, ja sobie ją tutaj przesunę pod główny tekst, troszeczkę zmniejszę jej wielkość. I teraz chciałbym dostarczyć dane. W tym celu wystarczy, że wybiorę układ naszej aplikacji i tutaj już nowo dodane pole jest widoczne. Wystarczy, że wybiorę z listy dostępnych pól w mojej bazie danych właśnie pole wolne od, gdzie trzymam informację o tym, do kiedy miejsce jest zajęte. W tym momencie, tak jak chciałeś, masz już wszystkie informacje, kiedy kto takie miejsce zwolni.
Świetnie. A powiedz mi proszę, skąd to znajdzie się na moim telefonie?
Każdą zmianę, którą zrobię, wystarczy, że zapiszę i kliknę guzik opublikuj. Wtedy każda osoba używająca mojej aplikacji otrzyma automatycznie nową wersję aplikacji i te zmiany będą widoczne.
Czyli będę mógł skorzystać z zmodyfikowanej aplikacji dosłownie 15 minut po telefonie do Ciebie z prośbą o przeróbkę.
Dokładnie tak.
Jak widzicie, przy pomocy PowerApps można łatwo tworzyć aplikacje i udostępniać je użytkownikom w firmie na telefonach komórkowych. A zastanawiacie się pewnie, Jak z tego skorzystać i czy Wasza firma musi to rozwiązanie kupić? Na szczęście PowerApps jest częścią pakietu Office 365. W związku z tym jest spora szansa, że możecie z tego skorzystać już dzisiaj, a jeśli Wasza firma nie ma jeszcze Office 365, jest dostępna wersja próbna, dzięki której możecie jeszcze dzisiaj poznać możliwości PowerApps i w zaledwie kilka godzin nauczyć się tworzyć aplikacje takie jak ta.
Tak, mamy dostępne wiele różnych przykładów, jak tworzyć takie aplikacje, są nagrane filmy, a nawet gotowe już przykłady aplikacji, które możecie pobrać i zmodyfikować do swoich potrzeb.
Zapraszamy Was też na drugą część naszego filmu, w której pokażemy, w jaki sposób można automatyzować procesy biznesowe równie łatwo jak tworzyć aplikacje w PowerApps.
To tyle na dzisiaj, dziękujemy i do usłyszenia.